Wyższych lig. I zobaczmy, cross do Górzewskiego, Górzewski, oj, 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 tutaj dośrodkowywał piłkę rykoszetem od Michała, ale łapie Olszewski. W cudzysłowie do kieszeni, zobaczymy teraz otwarte spotkanie.
Tak.
E, Hubert Antkowiak, Żebrowski do Putona, Puton, Puton, zobaczmy jeszcze polu karnym, Hubert Gol!
Dobre podanie.
Gol! Hubert Antkowiak i mamy jeden do zera! Nasz super snajper wyprowadza Łomżyński Klub Sportowy na prowadzenie.
Puton, Puton, zobaczmy jeszcze polu karnym, Hubert Gol!
Jeszcze Matus, osamotniony.
Ale mamy sporą przewagę w tej akcji.
Matus szuka pozycji do oddania strzału i taka też się nadarza, ale na szczęście niecelnie, nie...
Rywali brakuje i może on popełniać błędy. Rzut rożny dla L K S-u.
No i zobaczymy. Dośrodkowanie, Węger, Gol! Gol Hubert Mich, dwa do zera. Szybko rozpoczynają drugą połowę e, piłkarze L K S-u bramką. E, świetnie tutaj Kamil Węger przedłużył to dośrodkowanie do Huberta Micha.
Wanie Węger, Gol! Gol Hubert
Makuszewski, pojawia się Głowicki, ale środkiem Górzewski. No i ta piłka od, odbiła się, no było niebezpiecznie.
Niebezpieczny strzał. Na końcówkę tego spotkania, aby wpuścić tych piłkarzy.
I zobaczmy, Głowicki. Świetnie tutaj do Głowickiego Paszkowski. Groźna akcja Paszkowski. Świetnie Olszewski, gol Zalewski. Mamy bramkę kontaktową.
Niestety.
Groźna akcja Paszkowski, świetnie Olszewski, gol Zalewski.
No ale Antkowiak, kontratak Antkowiaka, ależ tutaj Hubert Antkowiak, no osamotniony, będzie musiał zwolnić yy, i, i powalczyć, utrzymać się przy piłce, ale zobaczmy!
Znakomicie. Ojej!
No i Winsztal, nie było tutaj rzutu karnego, o ile dobrze widzę. To po jego dośrodkowaniu z tej strony padła bramka na dwa zero. Zobaczmy i blisko, delikatnie nad poprzeczką Sebanicy.
Ojej!
Makuszewski i Zalewski, bardzo groźnie, Zalewski, dośrodkowanie, ależ tutaj groźnie jeszcze Makuszewski. Oj, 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 ależ blisko było wyrównania.
Czy na strzał?
Głowicki uderzenie i chyba to był słupek, tak mi się wydaje, że to był słupek.
Chyba od słupka.
Emocji w końcówce, Głowicki dośrodkowuje w pole karne, e, jeszcze e, przy piłce Osipiuk, e, kolejne dośrodkowanie, ależ tutaj świetnie próbował bodajże Mościcki.